Siemaneczko, dzisiaj przedstawię Wam 5 ciekawostek inwestycji Wiszące Ogrody na Tuwima 48 w Łodzi. Ostatnia, najciekawsza. Wyobraźcie sobie, że kreatywnym zabiegiem udało nam się zabudować 100% działki. Nazywam się Patryk Nocek, lecimy z odcinkiem. Wyobraź sobie, że jesteś pod prysznicem lub nie ma Ciebie wcale w domu, a kurier przyszedł i chciałby zostawić Tobie paczkę. I co zrobimy w takiej normalnej sytuacji? Albo Ci ją odda sąsiadowi i niekoniecznie już ją odzyskasz, albo zostawi Ci pod drzwiami. Jak jest portier, no to może zostawić na portierni. My tutaj do tego podeszliśmy w ten sposób, że są takie skrytki pocztowe, w których kurier zostawia paczkę, w aplikacji wpisuje, żeby do Ciebie przyszedł SMS, przychodzi SMS z kodem, schodzisz, wpisujesz kod, odbierasz paczkę i po temacie. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Złota winda, dzisiaj obudowana, ale w przebitkach pokazujemy Wam teraz, jak ona wyglądała jeszcze przed obudowaniem. Oprócz tego zachęcam Was do obejrzenia całego odcinka z autorem projektu wnętrz, Pauliną Narloch, w którym pokazaliśmy właśnie dużo smaczków związanych z wnętrzami tej inwestycji. Wykładzina na posadzkach. Dosyć nietypowe rozwiązanie, jeżeli chodzi o inwestycje deweloperskie, dlatego że co do zasady wykładziny są ciężkie w utrzymaniu czystości, a w szczególności w kontekście prowadzonych remontów przez nabywców mieszkań. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o ten konkretny produkt, zrobiliśmy bardzo duży research i znaleźliśmy właśnie tą wykładzinę, która jest niezniszczalna. Nie będę tutaj robił teraz darmowego marketingu, jeżeli jesteście ciekawi, napiszcie w komentarzu, napiszę Wam, co to za konkretny produkt. Prywatne zielone ogrody na dachach. Przygotowaliśmy tutaj nawadnianie, jest tutaj przygotowane również pod względem obciążeń i pod względem instalacji wodno-kanalizacyjnych miejsce pod jacuzzi. Mamy tutaj dodatkowe zasilanie, również oświetlenie. Dajcie znać w komentarzu, jak Wy byście zaaranżowali taki ogród, co byście tutaj zlokalizowali, może jakąś saunę, może jeszcze coś dodatkowego, jak można wykorzystać tą niesamowitą przestrzeń do tego, żeby spędzać faktycznie tutaj na niej czas. No i przechodzimy do najciekawszego tematu. Garaż, w którym się znajdujemy, stanowi ponad 50% zabudowy całej działki. I miejscowy plan w takiej sytuacji dopuszczał nam 100% zabudowy działki. Czyli dzięki temu zabiegowi udało nam się wybudować znacznie więcej na tej samej działce. No i mamy też drugi temat.
Ten garaż, tego na razie nie widać, ale jest dwupoziomowy. Dlaczego? Dlatego, że tutaj mamy zlokalizowaną windę samochodową, która prowadzi do dwóch miejsc parkingowych, które są na górze. Jedno po tej stronie, drugie po tej, czyli winda podjeżdża jednym samochodem w jedną, drugim w drugą. I dzięki znowu temu zabiegowi plan miejscowy dopuścił nam taką sytuację, żeby zwiększyć intensywność zabudowy o aż 0,9. I dzięki temu wybudowaliśmy kolejnych kilka mieszkań więcej w tej samej inwestycji, na tej samej działce. Dajcie znać w komentarzu, jakie inne inwestycje lub budowy pokazać Wam na moim kanale. Po prawej stronie, to jest lewa, po lewej stronie pojawiają Wam się inne ciekawe odcinki do obejrzenia, a po prawej <laughs> pojawiają się możliwość subskrypcji mojego kanału. Nazywam się Patryk Nocek, cześć, cześć!